Nie narzekaj i nie wypominaj. Szacunek i uwagę mężczyzny zyskuje ta kobieta, która się za bardzo nie stara. O tym już sobie powiedziałyśmy. To jest kobieta, która wie, że jej zadaniem nie jest karanie faceta za złe zachowanie. To, jak facet cię traktuje, zależy od twojej umiejętności postępowania z nim. Kobieta wzbudza w mężczyźnie zainteresowanie, gdy oddala się do swoich zajęć w odpowiedzi na jego niewłaściwą postawę wobec niej. Mężczyzna chce przebywać z kobietami, które nie wykrzykują mu, jak bardzo nie podoba im się jego zachowanie. Mężczyźni nie lubią przebywać przy kobietach, które płaczą po kątach, myśląc, jak on może mnie tak traktować. Nie masz się wdzierać do serca mężczyzny litością i nie masz żebrać o okruchy jego troski uwagi. Jego wrota otworzą się same, gdy on poczuje, że nic od niego nie oczekujesz i niczego nie wymagasz, a cieszysz się tym, co on ci daje. Dlatego musisz działać przebiegle i sprytnie. Przemyśl swój sposób postępowania. Jeśli mężczyzna nie zrobi, o co go poprosiłaś, to zamiast reagować jak zwykle, zachowaj się tak, jak on się tego kompletnie nie spodziewa. Na przykład uśmiechnij się przebiegle i powiedz: niegrzeczny chłopiec, za karę nie zobaczysz mojej bielizny, którą mam dzisiaj na sobie. I odejdź bez słowa. Zniknij mu z oczu. Od razu wyjdź do drugiego pokoju i zajmij się jakąś swoją sprawą tak, jakby ten temat przestał istnieć. To nim wstrząśnie. Nie minie 10 minut, jak przyjdzie do ciebie i będzie szukał kontaktu. Będzie ci proponował wspólny czas albo zaproponuje, że zrobi coś dla ciebie. Podobnie, gdy facet miał przygotować posiłek lub zrobić zakupy, zamiast się obrażać czy robić mu wymówki i dziamgać, możesz powiedzieć coś w stylu: skoro nie zrobiłeś dzisiaj obiadu, to idę na miasto. Wiesz, jeśli chcesz, możesz iść ze mną, lecz za karę nie dam ci zjeść się na deser. Nieważne, czy ty czujesz się dziwnie reagując w ten sposób. Twoim zadaniem jest uplastycznić swojego mężczyznę, tak aby bardziej spełniał twoje oczekiwania. A takie zdania na niego zadziałają i będzie próbował cię rozgryźć. Co się stało, że zamiast ochrzanu tak uroczo się zachowałaś wobec niego?
Mężczyzna właśnie o takiej kobiecie marzy. On uwielbia kobietę, która jest dla niego zagadką, która raz jest, raz jej nie ma, raz chce, a za chwilę nie chce. On uwielbia zastanawiać się, kim ty jesteś. A przecież ty chcesz, żeby on nie mógł przestać o tobie myśleć. W świecie męskim to wcale nie działa tak, że jak ty mu pokażesz, że jesteś nieszczęśliwa, to on zrobi wszystko, co może, aby się zmienić, żeby poprawić to twoje samopoczucie. Nie, to tak nie działa. Jeśli ty mu pokazujesz, jak bardzo jesteś przy nim nieszczęśliwa, czyli jak robisz z siebie ofiarę, to to właśnie odpycha faceta od ciebie. To to sprawia, że on przestaje się o ciebie troszczyć. Facet, szczególnie wtedy, kiedy do niego krzyczysz i robisz mu wyrzuty, postrzega ciebie jak warczącego psa. A tak naprawdę nawet jeżeli bardzo kochasz psiaki, to jeżeli zobaczysz jakiegoś warczącego do ciebie, to z pewnością do niego nie podejdziesz i nie będziesz go próbowała pogłaskać ani przytulać, bo wiadomo, że cię ugryzie. I właśnie z takim podejściem reaguje twój mężczyzna na twoją irytację, złość, krzyki, frustrację i wypominanie mu. Podsumowując, mężczyzna jest leniwy i wygodny. Jeśli widzi szczęśliwą kobietę, to wie, że będzie mu łatwo ją uszczęśliwić, więc będzie chciał się dla niej starać. Ale gdy widzi nieszczęśliwą kobietę, to tym bardziej nie podejmie się uszczęśliwiania jej. Zupełnie tak, jakby ta kobieta była zbyt dużym wyzwaniem dla niego. Wiesz już, dlaczego twoje fochy nie przynoszą takich rezultatów, jakbyś chciała? Mężczyzna to inna postać niż ty. On inaczej czuje, czegoś innego potrzebuje, czegoś innego oczekuje i zupełnie inaczej reaguje na rzeczy, które mu serwujesz, zupełnie inaczej niż w sposób, który ty byś chciała zobaczyć w jego reakcji. Gdy widzisz, że facet popełnia błąd, pozwól mu na to, zamiast go upominać i podpowiadać własne rozwiązania. Daj mu przestrzeń, aby stoczył walkę sam i żeby odniósł zwycięstwo z jakąś trudnością. Następnie nie zapomnij go pochwalić. Działaj tak, aby on czuł się przy tobie potrzebny i użyteczny, żeby czuł się zaradny i samowystarczalny. Chcesz być szczęśliwa, czy chcesz mieć rację?
Chcesz mieć mężczyznę lwa albo króla? Czy chcesz mieć potulnego jak baranek kociaczka, który siedzi na kanapie i czeka, aż go pogłaszczesz? Narzekanie jest fantastycznym sposobem na zniechęcenie do siebie faceta. Facet, który nie ucieknie od zrzędzącej baby, mimo że ma na nią alergię, to facet, którego męskie cechy zanikną. To jest mężczyzna, którego rycerskość i opiekuńczość obumiera, deaktywuje się. Gdy ty narzekasz, oczekując, że on naprawi sytuację i twoje samopoczucie, on odbiera twoje żale jako atak, jako opieprz i czuje się odrzucony i nieakceptowany. Poczucie odrzucenia jest dla faceta najgorszym, co go może spotkać w życiu, bo on jest stworzony do walki i pokonywania przeciwności płynących z zewnętrznego świata. Natomiast nie potrafi walczyć i zwyciężyć z tym, co go atakuje z jego własnego wnętrza, na przykład z negatywnymi uczuciami czy negatywnymi myślami. Dlatego, jeśli zasiejesz w nim uczucie, że jest niewystarczający, a wystarczy, że mu powiesz, że zrobił coś źle i on już się tak poczuje, to już rujnujesz jego świat. Narzekanie go nie obudzi do działania, tylko wypali i wyżre od środka. Zabijesz w swoim mężczyźnie jego męskość. Już nie musisz mu robić większej krzywdy. Ta krzywda boli go najbardziej. Facet swoje wewnętrzne sprawy ogarnia dopiero wtedy, gdy ma przy sobie świadomą kobietę lub miał świadomą matkę, która go tego nauczyła. I teraz zobacz na taką codzienną sytuację. Jesteś zła na mężczyznę. On po całym dniu poza domem, na przykład w pracy, wraca do domu. Według jego odczucia, w jego świecie, on z pracy wraca, jakby wracał po wojnie. On wchodzi do świątyni, którą jest wasz dom i oczekuje, że go opatrzysz z ran, że będzie mógł nareszcie odpocząć, rozluźnić się i przestać walczyć. On oczekuje, że zastanie tam ciebie z uśmiechem na twarzy, zrelaksowaną, spokojną, że będziesz dla niego czuła i ciepła. On do takiego domu będzie wracał chętnie i z radością, bo tylko przy takiej kobiecie, przy takiej tobie będzie mógł odpocząć i nabrać sił na kolejne wyzwania i kolejne zadania. A gdy ty go witasz z pretensjami, wtedy on wchodzi z jednej wojny w kolejną wojnę, zamiast do świątyni odpoczynku.
Zamiast wyrzutów i narzekań, możesz go powitać ciepłym tonem głosu, na przykład takimi słowami. Cieszę się, że już wróciłeś. Fajnie, że jesteś, stęskniłam się za tobą. Mężczyzna jako wojna odbiera również rozmowy o problemach w związku. Już samą zapowiedź poważnej rozmowy traktuje jak wybuch wojny, na której będzie musiał walczyć. Dlatego mężczyzna, jak słyszy zdanie z twoich ust, musimy porozmawiać, to już się cały napina, cały spina, jest gotowy do walki. A każdy człowiek albo walczy, albo współpracuje. Więc rozmowa w takiej atmosferze to dla niego wprowadzenie ciężkości, walki, stawianie ciebie po przeciwnej stronie jako przeciwnika. A on nie chce, aby jego kobieta była jego przeciwnikiem. On chce, żebyś była członkiem jego drużyny, a nie przeciwko niego. Z innej strony, prowadząc z nim poważną rozmowę, on może odebrać cię jak swoją matkę. Tylko że wtedy polaryzacja pomiędzy wami gwałtownie maleje. Ciężka atmosfera odpycha każdego faceta. Jeżeli mężczyzna będzie widział w tobie swoją matkę, to pamiętaj, że zgaśnie wasza sfera seksualna, ponieważ żaden zdrowy mężczyzna nie chce chodzić do łóżka z własną matką. Jeżeli on ciebie poczuje energetycznie, tak jak czuł energetycznie swoją matkę, to ty możesz się ubierać w bardzo seksowne ubranka, w szpileczki i tego typu różne rzeczy. Mężczyzna na to nie zareaguje. Nie będzie zainteresowany sferą łóżkową. Dlatego zachęcam cię, abyś zrezygnowała z takich ciężkich rozmów z mężczyzną. Tym bardziej, że mężczyzna związek robi, a nie rozmawia o nim. My kobiety lubimy rozmawiać o związku, natomiast mężczyźni nie chcą o nim rozmawiać. Mężczyźni są stworzeni do działania. Oni działają, oni związek robią, zamiast o nim rozmawiać. Dlatego też rozmowy o związku i o waszej przyszłości to według jego odczucia gwóźdź do trumny waszej relacji. Jeśli ty go chcesz czegoś nauczyć, coś mu tłumaczysz i tłumaczysz i wielokrotnie prosisz o to samo i ciągle robisz to samo i ciągle narzekasz, a on w dalszym ciągu nie zwraca na to uwagi, nie rozumie, o czym do niego mówisz i nic nie zmienia w swoim postępowaniu, to pamiętaj, że to ty musisz zmienić metodę działania, gdyż jeżeli do tej pory twoje narzekanie nie zadziałało, to w dalszym ciągu ono nie zadziała. Bo dlaczego jakaś metoda, która nie działała przez 600 razy, nagle za 601 razem miałaby zadziałać?
Kolejna ważna sprawa jest taka, że mężczyźni uczą się na błędach i teraz uważaj, których im się nie wypomniało. Powtórzę jeszcze raz. Mężczyzna najszybciej uczy się na takich błędach, których mu nikt nie wypomniał. Stanowczo jest innym człowiekiem niż ty. On się poczuje najgorzej i wyciągnie lekcję dla siebie na przyszłość, gdy będzie wiedział, że popełnił błąd, a ty nie będziesz mieć do niego o to pretensji. Tak, wiem, trudne to jest. <laughs> Ale serio, jak nie będziesz miała do niego pretensji o jakiś błąd, który popełnił, on się wtedy poczuje najgorzej. Wszystko będzie w nim krzyczało, aby dostać od ciebie choć krzywe spojrzenie i poczuć się lepiej. Lecz tylko wtedy, gdy on sam ze sobą będzie się czuł źle, postara się następnym razem nie dopuścić do sytuacji, w której znowu tak źle się poczuje. Jeśli ty faceta opieprzasz, to on odbiera już twoje krzyczenie jako karę. I w tym momencie on się czuje rozgrzeszony. W jego odczuciu jesteście kwita. No, on zrobił coś źle, ukarałaś go, więc sprawa zamknięta. Koniec. On już o tym nie będzie pamiętał. Właśnie dlatego tak wiele razy ty irytacją i narzekaniem zwracasz mu na coś uwagę, a on tego nie zmienia i robi to znowu i znowu i znowu. Ponieważ ochrzan jest dla faceta karą za popełniony błąd i jest rozgrzeszeniem. Podobnie krzywe spojrzenie twoje na niego, czy gdy przewracasz oczami, czy głęboko westchniesz, czy w sposób taki energiczny, z irytacją będziesz się poruszać, czy będziesz ironizować i puszczać złośliwości. Albo jeżeli zaczynasz zdanie od słów ty znowu, to wszystko on odbiera jako karę i rozgrzeszenie. Dlatego nie naprawia tego, czym cię tak mocno zdenerwował i powtarza to ciągle. Podam ci przykład, jak może zadziałać metoda wychowania mężczyzny bez wypominania mu błędów. Jeśli twój partner zostawił na środku pokoju swoje kapcie, to ty, zamiast mu o tym mówić i prosić, żeby je chował lub poprawić złośliwości, właśnie w tym momencie, w czasie teraźniejszym pochwal go za to, że schował swoje kapcie do szafy. Wiem, on tego jeszcze nie zrobił, ale ty go już w czasie teraźniejszym pochwal za to, że już te kapcie schował. Jeśli dodatkowo wyrazisz swój zachwyt tym, że jesteś dzięki temu bardzo szczęśliwa, to on będzie pilnować, aby robić to, za co go pochwaliłaś.
Jeśli on uzna, że chowanie kapci jest dla ciebie radością, a dla niego jest wystarczająco prostą czynnością do zrobienia, będzie to robił dla ciebie nadal. Zobacz, to co dla ciebie ma sens, nie ma sensu dla mężczyzny. A to, jak działa mężczyzna, <laughs> może nie mieć sensu dla ciebie. Twoja strategia osiągania celów jest często sprzeczna z jego strategiami osiągania tych samych celów. Czasem naszymi dobrymi intencjami krzywdzimy mężczyzn, lecz równie łatwo jak ich zranić, możemy im dodać skrzydeł. Wystarczy, że raz usiądziesz nic nie robiąc i się rozmarzysz. Ale tak, aby twoja buzia się szczerze uśmiechnęła, żeby oczy zaczęły błyszczeć, żebyś całą sobą promieniowała radością i relaksem, który płynie z twoich myśli. On nie musi cię widzieć, ale on wyczuje ten strach. Mężczyźni to niesamowite stworzenia, które w sposób bardzo skuteczny odczytują naszą energetykę. Oni czytają w naszych fluidach, oni je wyczuwają, oni tego nie potrafią nazwać, ale świetnie wiedzą, kiedy to, co mówisz, jest niespójne z tym, co myślisz. Więc jeżeli ty nawet bez słowa w sposób niewidoczny do niego usiądziesz i zaczniesz sobie w wyobraźni tworzyć przyjemne obrazy i zaczniesz te obrazy w swoim ciele przeżywać, to on wyczuje twój stan. To, czym będziesz emanować, przyciągnie go do ciebie. Podejdzie i spyta, co się stało. Wtedy ty możesz odpowiedzieć coś w stylu: ach, przypomniałam sobie, jak byłam szczęśliwa, gdy dostałam od ciebie różyczkę. Przygotuj się na to, że on w swojej głowie właśnie zrobił powiązanie, że kwiatek od niego, czyli całkiem drobna rzecz do załatwienia, nie wymagająca od niego zbyt dużo energii, to dla ciebie coś, dzięki czemu jesteś taka radosna. Przygotuj się, że tego kwiatka dostaniesz. Natomiast daj mu też czas na to, ponieważ umysły mężczyzn pracują trochę wolniej niż nasze. Zanim to powiązanie pomiędzy twoim takim zrelaksowanym stanem a kwiatkiem, który on tobie kiedyś dał, zanim to się utrwali w jego umyśle, potrzeba trochę czasu. Procesy myślowe u mężczyzn zachodzą znacznie wolniej niż u kobiet. Możesz to zaobserwować w takich kwestiach jak planowanie do przodu zamiast działania spontanicznego, niechęć do nagłej zmiany planów, jego opóźnioną reakcję na różne sugestie z twojej strony. Ale przyjdzie taki dzień, przyjdzie i dostaniesz tą różyczkę. Nieważne, czy z jakiejś okazji, czy bez okazji. Pamiętaj wtedy, że to jest efekt twojego mądrego wychowywania, twojego działania strategicznego na twojego mężczyznę.
Podsumowując, mężczyzna uwielbia przebywać w obecności kobiety, która jest tak lekka i swobodna, że się nie czepia, że mu nie wypomina, że nie marudzi. Mężczyzna, wracając po pracy do domu lub spotykając się z tobą, nie chce słuchać narzekań. On nie chce w tobie widzieć swojej matki. On chce móc się przy tobie zrelaksować i ci dawać. Nie narzekaj i nie wypominaj. Szacunek i uwagę mężczyzny zyskuje ta kobieta, która się za bardzo nie stara. O tym już sobie powiedziałyśmy. To jest kobieta, która wie, że jej zadaniem nie jest karanie faceta za złe zachowanie. To, jak facet cię traktuje, zależy od twojej umiejętności postępowania z nim. Kobieta wzbudza w mężczyźnie zainteresowanie, gdy oddala się do swoich zajęć w odpowiedzi na jego niewłaściwą postawę wobec niej. Mężczyzna chce przebywać z kobietami, które nie wykrzykują mu, jak bardzo nie podoba im się jego zachowanie. Mężczyźni nie lubią przebywać przy kobietach, które płaczą po kątach, myśląc, jak on może mnie tak traktować. Nie masz